Wchodzę na ubojownię, wie pan? Na ubojowni portier wyszedł, ręce do góry tak podniósł, portier podniósł i ja żem wszedł z tymi gęsiami, wjechałem i ani tych gęsi już nie pilnowałem, jaka waga, nic, tylko wyszłem z powrotem z tej portierni, to jak ja wyszłem, to portier ręce opuścił. I idę na nogach do domu, tak by to powiedzieć. Ale przeszłem most, teraz niech pan uważa mi, przeszłem most i już w danej odległości widziałem te objawienie. To było objawienie krzyża złocistego. Pan Jezus na krzyżu. My mamy w kościołach krzyże właściwie proste, ale tam już od podstawy szedł troszeczkę szerszy, pamiętam to, i widzę ten wizerunek już z odległości. Proszę pana, idę, podjeżdża pogotowie kępińskie. Pogotowie kępińskie wobec mnie dookoła, dookoła mnie zajechało i tam koło bloków, tam są takie bloki. Wyszli ze samochodu wszyscy, ile ich było, czy felczery, czy lekarz, tak ręce do góry popodnosili. Więc widząc to, szłem dalej do objawienia. Przybliżyłem się do objawienia, wejrzałem na nich, wtedy te ręce opuścili. Ale jak przy objawieniu widzę Pana Jezusa, przy objawieniu, nie mogę tego panu teraz w tej chwili, tylko wizerunek Pana Jezusa i powiedziałem: „Panie Jezu, błagam Cię o wiarę i pokój”. No i wtedy ręce opuściły. No i już te pogotowie wsiedli do samochodu i musieli milicję informować, że idzie taki człowiek i robi nam jakieś komedie. Ja by to inaczej pan uznał, jak to się inaczej nazywa? Jeszcze jakieś, no, niestety tego nie tej komedii, to ja, wie pan, nie tego, bo to jest siła. No i przyszłem do domu. Ale milicja informowała, ten, raczej pogotowie kępińskie informowało policję, że robi magię. O, tak pan powie, że ten człowiek jakieś robi magię. A to nie magię, to była poważna siła. Objawienie z krzyża jest siła, potęga i moc.
Ale jak to wyglądało konkretnie?
Objawienie? Tam była fabryka, co budowali. I była wyspa.
I trzi wyspy były. Ziemię napchli. Przy szosie, blisko szosy, wie pan, niedaleko. I tam była wyspa. I na tej górze, na wysokości, tak ta góra mogła być jak pod sufit, tak, nie? No, jak mniej więcej pod sufit. Wie pan, no i na tej górze mi się to objawiło. Pan Jezus.
Jak to dokładnie wyglądało? Niech pan to opisze.
Mówię panu, krzyż z wizerunkiem Pana Jezusa. I złocisty. I tak, wie pan, o, tak pulsowo, złocisty.
Co pan wtedy czuł?
Spokój.
Nie bał się pan?
Nie. Spokój. Normalny spokój. Niczego się nie bałem. Teraz widzi pan, jak była już milicja poinformowana przez pogotowie kępińskie, że idzie jakiś magik, robi magię, próbowali mnie powziąć. Żeby mnie powziąć, żeby mnie wylegitymować. Nie w tym dniu, przecież mnie znają tutaj, nie? No. Ale w innych dniach pojechałem do Kępna, patrzę, podjeżdża milicja, nie? Blisko takie, ja wiem, tak blisko na odległość 2-3 metrów na mnie tylko wejrzeli i pojechali. Pojechałem do Ostrowa się rozliczyć. Do Ostrowa pojechałem się rozliczyć z tymi pozostałymi gęsiami. Patrzę, oni się dobrze informowali wszyscy, oni wiedzieli. Tylko nie wiedzieli, co było. <laughs> Wie pan, ten, niech pan słucha dalej. I idę, wie pan, do biura, patrzę, jest wóz milicyjny. Milicja rozstawiła się, nie? Jak się mocno przybliżyłem, to jak wszyscy się zgarli i raz i do samochodu pojechali. Ale jak się z gęsiami w biurze rozliczyłem, to miałem pociąg o godzinie 14. Jakoś leci z Ostrowa na Wieruszów tu, no. O jakoś na Kępno, przepraszam, czy na Wieruszów, to już. I wie pan co? Jeszcze 14, jeszcze patrzę, wie pan, jeszcze trochę mam, ale idę już na pociąg. Na pociąg idę, patrzę, wóz leci milicyjny. Wie pan, tak pan, niech pan wierzy, że tak jest. Leci milicyjny, tylko na mnie wejrzeli, tak wejrzeli na mnie i pojechali. Zanim